Brawo, brawo, tak, piękne brawo, brawo.
Brawo, Kaniu!
Haniu, brawo umiemy i co jeszcze umiemy? Papa, papa, papa.
I jeszcze zwycięstwo umiemy.
Ojejku. Ojeju, co się stało?
Zwycięstwo umie jak?
No bo ona robi tak. Tak o. Tak robi.
Tata? Tata? Gdzie jest ten tata?
Tak robi to zwycięstwo.
Mhm.
Zwycięstwo! Nawet papa tak czasami robi.
Gdzie jest tata? Tata. Zrób mamie pięknie papa. Haniu?
Nie, ona nie chce iść od mamy, dlatego nie zrobi papa.
Papa? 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 Pa, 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 pa. Asia.
Ona gada tata, a ty papa.
No nie na tata, powiedz papa.
Tata, tata, tata. A.
Tata. A ty gdzieś idziesz, Haniu? Nie chcę nic powiedzieć, ale kot chodzi y, po kuchni, bardzo po kuchni.
A w jakim sensie? Ej, ty!
Hania, kotek.
Odchodzi po kuchni.
Aśka.